Siemanko, kiedy nagrywamy ten odcinek, jest 3 lutego. Obiecaliśmy sobie kilka dni temu, że 1 lutego wystartujemy na pstrągi. No i co? Rotawirus. Zostałem, metaforycznie rzecz ujmując, uziemiony. Natomiast mojemu bratu udało się wystartować z marnymi efektami, ale coś tam udało się złowić, co możecie zresztą zobaczyć.
Miałem teraz pstrążka. Nie był duży. Siedzi. Zobaczcie. Mamy rybkę. Piękny pstrążek. Potokowy. To jest to. Toshido i Suzuka w akcji.
Zdecydowałem się nagrać dla Was film o łowieniu ryb w toni. Chodzi o łowienie drapieżników, które nie bardzo chcą reagować na przynęty podawane przy dnie, a często poruszają się za migrującą drobnicą i ustawiają w toni, wysoko nad dnem. Są wtedy trudne do złowienia. Klasyczne metody, czy to łowienia z opadu, czy prowadzenia przynęty przy dnie, kompletnie się nie sprawdzają. Pomyślcie, ile macie takich dni w roku, kiedy nie zaliczacie ani jednego brania, kiedy szukacie ryb i nie udaje Wam się sprowokować ani jednego drapieżnika do uderzenia. Okazuje się, że to nie do końca jest tak, że ryby są kompletnie nieaktywne. To bardziej kwestia tego, w jaki sposób spróbujemy się do nich dobrać. Często w latach poprzednich łowiłem w sposób najzupełniej klasyczny, gdzieś tam szukając ryb w opadzie, na ustalonych miejscach, bankówkach, na stokach, na które napływały, na górkach. To były takie moje miejsca, które lubiłem odwiedzać. Czekałem na to, kiedy drapieżniki się tam pojawią i wówczas najczęściej udawało się je złowić po jakimś czasie, to znaczy wtedy, kiedy one odpalały się na żerowanie w ciągu tam 10, 15 czy 20 minut w ciągu całego dnia. Ubiegły sezon spędziliśmy na bardzo aktywnym szukaniu drapieżników, szczególnie w tych okresach jak późna wiosna, lato, ewentualnie wczesna jesień. W czerwcu, kiedy szukaliśmy sandaczy, na początku klasycznie, okazało się, że był to pomysł zupełnie nietrafiony. Ryby były, ale były to ryby przede wszystkim w toni. I tutaj pojawiał się podstawowy problem, w jaki sposób się do nich dobrać. Metodą, po którą sięgam najczęściej w przypadku łowienia drapieżników podniesionych czy pływających za stadami drobnicy, jest przede wszystkim twitching.
Najistotniejsze natomiast wydaje się właściwe wytypowanie miejscówki. Głębokość bardzo różna. W niektórych miejscach jest to 4-5 metrów, w innych 7-8. Zdarzało nam się pływać po miejscach, gdzie ta głębokość sięgała nawet do metrów 12. I okazuje się, że te ryby potrafiły stać mniej więcej w połowie wody, na 6-7 metrach, czy na 2-3. Tak jak odczytywaliśmy echosondę, widząc stada drobnicy, tak mniej więcej, czy na takich głębokościach mniej więcej staraliśmy się podać nasze przynęty. I tutaj jakby najlepszym rozwiązaniem wydaje mi się właśnie łowienie w twitchingu, przede wszystkim z wykorzystaniem przynęt sztucznych, w tym przypadku woblerów. Podam Wam taki przykład. Na wodzie 4-5 metrowej najczęściej łowię moim ulubionym Hoganem, który schodzi mniej więcej do głębokości 3 metrów. I staram się go prowadzić na początku na 3 metrach, potem skrupulatnie ruchem szczytówki ku górze podnoszę go wyżej. Bardzo ważne jest to, żeby szczególnie w okresie letnim ta przynęta dosyć mocno odskakiwała na boki, żeby ten ruch był na tyle energiczny, jakby rzeczywiście była to drobnica, która gdzieś tam ucieka przed drapieżnikiem. Jeżeli jest to okres późno wiosenny, ewentualnie wczesnojesienny, to stopniowo jakby zmniejszamy pracę tej przynęty. Wtedy te ruchy są mniej energiczne, ta przynęta zachowuje się wolniej. Wszystko trzeba dostosować jakby własnym, prywatnym doświadczeniem do warunków panujących na danym łowisku i przede wszystkim do zachowania drobnicy. Jeżeli już namierzymy stado drobnicy i wiemy mniej więcej, w jakim rozmiarze ona występuje, to staramy się dobierać przynętę nieco większą, tak żeby skupiać uwagę drapieżników. I tutaj kwestia bardzo istotna. Wobler, którego używacie, musi naprawdę wyróżniać się pracą. W zeszłym roku na większych głębokościach znakomicie sprawdziły nam się takie woblery jak Hogan czy Cooper. Kiedy łowiliśmy na wodzie nieco płytszej, używaliśmy przede wszystkim minnołów. I w tym roku, idąc za ciosem, zdecydowaliśmy się na to, żeby ofertę tych woblerów twitchingowych dość mocno poszerzyć. Zobaczcie, co przygotowaliśmy dla Was na sezon 2021, żebyście mogli łowić drapieżniki z dużo większym powodzeniem. To nie Tipex, to slasher. Brzmi jak gatunek horroru, w którym wasi znajomi giną po kolei. Natomiast jest to oczywiście 10,5 cm przynęta, która ma bardzo ciekawą grzechotkę. Zobaczcie, cały system rzutowy Jest tutaj dość specyficzny. Dwa ciężarki umieszczone z przodu tego woblera, dwa umieszczone z tyłu, a w środku macie też ruchome dwa większe ciężarki, które będą wytwarzały dźwięki pod wodą. 10,5 cm, 16 gramów, typ pracy suspending i 6 kolorów do wyboru. Slasher to wobler, który przy jednostajnym prowadzeniu kolebie się na boki, natomiast pełnię swojej pracy pokazuje przede wszystkim w momencie, kiedy podszarpujemy szczytówką. Wtedy podczas takich przyspieszeń on do złudzenia przypomina zranioną, uciekającą rybkę i bardzo nieregularnie odskakuje na boki. Kolejny wobler typu suspending, Kossak. To wobler schodzący do 2 metrów o bardzo specyficznym kształcie, który bez wątpienia spodoba się zarówno okoniom, jak i szczupakom. Mierzący 9 cm, ważący 17,5 grama, wobler o nietypowej konstrukcji, który prowadzony równym tempem mocno kolebie się na boki, natomiast szarpnięty potrafi zdecydowanie odskoczyć i zalusterkować. Będzie to bez wątpienia niezastąpiona przynęta na płytkie, zarośnięte łąki. Podobnie jak w przypadku slashera, także i tutaj dostępne jest 6 kolorów. Wobler, który bez wątpienia polubię, szczególnie że taką moją herbową rybą jest sandacz, to głęboko schodzący, bo pracujący mniej więcej na głębokości 3,5 metra reef. Jest to wobler pływający, mierzący 11 cm i ważący 13 gramów, który bardzo żwawo zamiata ogonem w połączeniu z intensywnym lusterkowaniem. Jestem bardzo ciekaw, jak w tym roku sprawdzi się podczas czerwcowego otwarcia na zaporówkach, szczególnie na takich 6-7 metrowych blatach, gdzie znów będzie można przynętę poprzesuwać w połowie wody, szukając drapieżników, które przemieszczają się za drobnicą. Teraz wobler typowo toniowy. Mam taki zbiornik, który mierzy mniej więcej 10-12 metrów, gdzie bardzo często widzieliśmy ryby na 5-6. Monroe. Nie wierzę, że się tam nie sprawdzi. 31 gramów, 12 cm długości. Monroe dzięki poszerzonemu i odpowiednio wyprofilowanemu sterowi bardzo głęboko wcina się w wodę i dość szybko osiąga pożądaną głębokość. Z pewnością sprawdzi się nie tylko miłośnikom trollingu, ale również tym, którzy lubią łowić z ręki.
Jakiś czas temu publikowaliśmy na naszym Facebooku film z Marcinem Kotowskim, który ucieszył się z pojawienia się Squintera. To jest wobler, nad którym dosyć długo pracowali z Cezarem Łosiem i okazało się, że Marcin Kotowski podczas pierwszego rzutu na grudniowej wodzie wyciąga całkiem fajnego szczupaczka. Squinter to ciekawa propozycja, pracujący od pół metra głębokości mniej więcej do 1,80 m, wobler, który z pewnością sprawdzi się w twitchingu. To, na co należy zwrócić uwagę, to fakt, że mamy do czynienia z woblerem tonącym, ważącym 19 gramów, który dzięki systemowi rzutowemu osiąga naprawdę duże odległości. Zdaniem tego, co mówi Czarek czy Marcin, jest to wobler, który potrafi podczas energicznego szarpnięcia odskoczyć nawet do pół metra od swojego toru płynięcia. 11 cm i cukiereczek, który na pewno musicie mieć w swoim pudełku. I teraz taka zagadka. Dlaczego w tych woblerach nie ma kotwic? Dobrze, że nie widzicie teraz twarzy Piotrka. Piotrek po ostatnim moim przyjeździe tutaj poprosił, żeby wszystkie woblery, które przywożę, nie miały kotwic. Napiszcie w komentarzu dlaczego. I znów wobler na większej głębokości, bo schodzący mniej więcej do 3,5 metra, pływający Weaver. 12 cm długości, 19 gramów. Sprawdzi się przede wszystkim w wolniejszym prowadzeniu, gdzie jego praca ogonowa jest delikatna i połączona z kolebaniem oraz lusterkowaniem. Myślę, że to będzie bardzo ciekawa propozycja, szczególnie na okres wczesnej wiosny i późnej jesieni. To zaledwie kilka propozycji, bo tych woblerów wprowadzonych na rok 2021 jest dużo więcej. Zapraszamy do katalogu, adres powinien wyświetlić się właśnie na dole. Zerknijcie, zobaczcie, jakie cukiereczki udało nam się dla Was przygotować. Przedstawiłem Wam tylko te woblery, które mnie wydają się interesujące, ze względu jakby na specyfikę łowienia i doświadczenia zeszłorocznego, czyli szukania ryb w połowie wody. I teraz jeszcze jedna rzecz. Jaką wędkę wybrać? Osobiście łowię City Linerem, ze względu na to, że ma naprawdę bardzo duży zapas mocy. Łowię serią Pike Spin, to jest bodajże 2,30, 8 do 25 gramów, jeśli mnie pamięć nie myli.
Sprawdziłem, nie myli mnie. Do tego mam podpięty kołowrotek Harami w rozmiarze 2000 w przypadku, kiedy łowię okonie. Tam jest nawinięta plecionka 0,10. Jeżeli łowię sandacze albo szczupaki, to najczęściej mam nawiniętą plecionkę w rozmiarze 0,14 i kołowrotek rzędu 3000. Przerobiłem w życiu sporo plecionek, natomiast jeżeli łowię okonie, to najczęściej rozmiarem 0,10 i plecionką Phantom Green Spin. Natomiast jeśli nastawiam się na szczupaki oraz sandacze, to Titan Power X9, najczęściej w rozmiarze 0,14. W przypadku plecionek koniecznie sprawdźcie, co to jest technologia NPST, bo możecie się bardzo miło zaskoczyć i kupić plecionkę w dużo niższej cenie, która spełni wszystkie wymagania plecionek z najwyższej półki. Oprócz takich cech jak prawie zerowej rozciągliwości czy okrągłego przekroju, właśnie ta technologia NPST pozwala zmniejszyć średnicę plecionki przy zachowaniu 100% parametrów wytrzymałościowych pierwotnej grubości. To, żeby nie być gołosłownym, to w ubiegłym sezonie zdarzyło nam się zdjąć kilka dużych, naprawdę dużych ryb, które rzeczywiście żerowały na podniesionej drobnicy. Mieliśmy na przykład takiego szczupaka 95 cm, którego złowił mój brat. W tym samym dniu, napływając na 4-metrowy blat, widzieliśmy stada drobnicy, trzy duże łuki i okazało się, że zdjęliśmy bolenia 80 cm. Podczas innych wypadów łowiliśmy sandacze, które jakby kompletnie nie chciały reagować z podłogi. Były aktywne tylko i wyłącznie w momencie, kiedy podawaliśmy albo właśnie woblery twitchingowe, gdzie głębokość była w granicach 5 metrów, łowiliśmy na 2,5. Nigdy nie zapomnę tego, jak zgarniały sandacze przynętę praktycznie spod powierzchni i łowiliśmy te sandacze na cykady. Szybciutko prowadzone, tylko delikatnie podciągane, gdzie one pracowały takimi, jak pikowały, jak linia na EKG. Więc to jakby ryby są kompletnie nieprzewidywalne. I tutaj wiem, że większość osób pewnie teraz powie, okej, ale mówisz tylko i wyłącznie o miesiącach letnich. Zupełnie nie. Czerwiec zaczynaliśmy w ten sposób. Łowiliśmy woblerami w połowie wody. Trafialiśmy sandacze powyżej 70 cm. Największy, jakiego wtedy wyjąłem z tym zbiorniku w południowej Polsce, miał 77.
Więc całkiem ładne ryby łowione w zupełnie, zupełnie niestandardowy sposób. Nie mówiąc już w ogóle o okoniach, bo to jak wiadomo pasiaki lubią żerowanie tuż pod powierzchnią, a zdarzało nam się łowić je szczególnie w październiku i listopadzie w takich miejscach, które miały około 4 znów do 5 metrów czy do 6 metrów głębokości, a ryby wyjeżdżały z okolicy 2 metrów. Spędziliśmy dużo czasu na wielu zbiornikach, czy to zaporowych, czy jeziorach, czy wyrobiskach pożwirowych w całej Polsce. Wielokrotnie mieliśmy towarzystwo innych łódek i tak jak mówiłem, klasyczny opad, jednostajne prowadzenie. To było to, w jaki sposób ci wędkarze próbowali zmusić ryby do brania. Łowiących na woblery w połowie wody policzyłbym naprawdę na palcach. Sporo o sprzęcie, sporo o technikach prowadzenia. Chcielibyśmy tworzyć dla Was jak najwięcej takich materiałów, dlatego prosimy, napiszcie w komentarzu, co koniecznie chcielibyście zobaczyć. Nie zapomnijcie zasubskrybować kanału, uderzyć w dzwoneczek i jeśli film Wam się podobał, zostawić łapki w górę. Daj tę łapkę w górę po prostu. Pamiętamy oczywiście o konkursie, w którym rozdajemy nasze przynęty. Wyniki możecie zobaczyć w opisie tego filmu. Pamiętajcie, ryby nad naszymi wodami widziały już naprawdę wiele i warto pokusić się o nieco bardziej niestandardowe techniki i przede wszystkim szukanie tych ryb w nieco innych miejscach niż mogłoby się nam wydawać. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego. Dziękujemy bardzo.